No i znajdujemy się pomiędzy miejscowościami Leonia a Natalia. I może przejdźmy się, zobaczmy, jak wygląda ta Natalia cała. To może idziemy. Daj kamerkę. Idziemy się przejść po Natalii. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Może przerzucę ekranik, żebym siebie widział. O. O, kuski. I piesek. Ale fajne. No, wioseczka jak wioseczka. Było zamówienie na Natalię, więc Natalia odnaleziona. W takim razie pozdrowienie dla wszystkich Natalii. Ale chyba nic nie ma. Będę wracał do auta i jechał w podróż w poszukiwaniu następnych miejscowości. Nic tu nie ma. Wracamy. Więc tak, no była Leonia, była kto jeszcze? Czy jakie były?
Stefania.
Była Stefania, była Leonia, była Natalia, teraz Genowefa. Genowefa mieści się obok Kur. Ale no jestem ciekaw, co to jest za miejscowość. Jest to gmina monitorowana, czyli to jakieś szyfry muszą być. To jest coś poważnego, to nie jest zwykła miejscowość, to jest Genowefa. To przejedźmy się, zobaczymy, co to za miejscowość jest. Jedziemy sobie przez Genowefę.
No, jedyne, czym się wyróżnia od tych innych wiosek, to jest to, że ma chodnik. Poza tym, no, z tego co widzę, to wioska jak wioska. Po lewo domki, po prawo domki, trochę lasów, trochę łąk. I nic poza tym, więc chyba trzeba jechać dalej w poszukiwaniu następnych ciekawych miejscowości, ciekawych nazw miejscowości może dokładnie. No co? Jedziemy w trasę, tam jest koniec terenu zabudowanego, więc no właściwie wyjeżdżamy już z Genowefy w poszukiwaniu dalszych miejscowości. Piona! No miejscowość wiele spotkałem, ale miejscowość bez nazwy to jeszcze nie, trzeba się gdzieś zaparkować tutaj. Wiele głupich nazw miejscowości. Był Stolec, był co tam Ameryka, Zgony, co nie? Ale czasami jest najlepiej nie nazwać nazw. Dlatego jest miejscowość bez nazwa. Nie ma tu nazwy. Zobaczymy, co tu się prezentuje, jak to wygląda. W zasadzie to nic tutaj nie ma. Ale zobaczymy, co będzie za zakręt. No, jest kilka domków i nic poza tym. No. Nie spodziewałem się wiele po takiej miejscowości, ale jest. No, wioseczka spokojna. Tak jechałem, no i chyba w coś wdepnąłem. Chyba w coś wdepnąłem, bo wylądowałem w kale. A dokładniej w miejscowości Kałek. Naprawdę nie wiem, kto wymyśla nazwy tych miejscowości, ale musiał być nieźle ujarany, <laughs> wymyślając takie coś. Bez nazwa. I co jeszcze nas spotkało? To był stolec, był Kałek, bez nazwa. Koniec świata, tu mi daj. Nie wiem, co jeszcze spotkam, ale powoli jadę jakąś okrężną drogą, by znaleźć jeszcze jak najwięcej takich miejscowości i <laughs> może jeszcze znajdę coś śmiesznego. Siema. No i po drodze jednak spotkaliśmy zamek w miejscowości Koło. Teraz trzeba się przejść po nim. Ile on ma lat? Mówiłeś 800, tak?
770.
770, jest informacja jakaś. Zaparkujemy tutaj gdzieś może. Jesteśmy właśnie, tutaj jest zamek, historyczny szlak pieszy. Koło, będąc miastem królewskim, tworzyło wraz z innymi miejscowościami tak zwaną tenutę kolską, coś tam, coś tam. W XIV wieku rozpoczął się proces włączania określonych dóbr. Coś tam, no dobra. Nie chce mi się czytać, ale coś 1434, czy to jakoś tak? Dobra, przejdźmy się po nim. Zobaczmy, czy to jest wejście, czy nie. Zobaczymy. Słucham? O. Dobrze, biletów nie ma, bo mnie nie stać. Tak mało z niego zostało. Ale jak na tyle lat, to nawet nieźle się trzyma. Nad wodą, ustanowiony, nad rzeką Wartą. Warta, tak? Dobrze mówię. Warto. A jakieś tubylce zrobiły napisy, no. Dla mnie to jest no chamskie i nie powinno już czegoś takiego być. Ale co ja poradzę? Na wandali nie ma mocnych. Ojej. No cóż, no z zamku został tak naprawdę mur jeden. I nic poza tym. Zobaczmy, jak się prezentował z tej strony. No to musiała być piękna budowla kiedyś. No. A czas robi swoje. To może wejdziemy jeszcze do wieży, zobaczymy, co tutaj jest. O, był Mieszko. Wchodzimy. Ej! To śmietnisko, jakaś pizzeria. Co tu? Dobra, wyciągnę kamerę, zobaczymy. Żebym widział, co tutaj jest. No, w zasadzie tutaj to nic nie ma szczególnego, jest pusto. Aż no, chciałoby się wejść tam, ale no, nie wiem jak. Ło. No co, lecimy dalej. Poszukiwać jakichś innych ciekawych miejsc. Jeszcze tutaj słyszałem, że jest kopalnia soli. Może tam bym się udał. Zobaczę, jak starczy czasu. Ale lecimy raczej w drogę powrotną do domu. Lecimy. Michał. Na górze Michał. Jo. No kopalnia soli, no.
No cóż, niestety przyjechałem trochę za późno, ale mam ulotkę, chociaż podróż do wnętrza ziemi, kiedyś tutaj trzeba przyjechać. No. Jest otwarte między godzinami 7 a 15. Jest godzina no 18, więc no trochę się spóźniłem. Ale chociaż mam ładne zdjęcie. Tak to wygląda. Z jednej strony, z drugiej. Więc kiedyś tu muszę przyjechać, a tymczasem lecę w dalszą podróż. Bo nic tu nie zwiedzę niestety. Kurde, mam nadzieję, że się nie zgubiłem. Tak jechałem, jechałem. No i trochę skręciłem, no tak myślałem, że będzie taka droga na skróty, a to jest droga na skróty. Pojechałem na skróty. No i nie wiem, czy się odnajdę, no skróty. Tak to ze skrótami jest. Pozdrawiam wszystkich, nie wymawiając R, albo jakieś R, R, E. I nie jedźcie na skróty, nigdy. <laughs> Nie polecam. Uwierzcie mi, tutaj totalnie nic nie ma. Totalnie nic, naprawdę. Nie warto, nie warto, nie warto. Udało się wrócić bezpiecznie do domu. Podróż nie była prosta. Znalazłem kilka ciekawych miejscowości. Tych, które szukałem, kilku nie zdążyłem odwiedzić. Między innymi niedźwiedzi, jeleni, owieczek, zwierzyńca, paproci, ale jeszcze raz tam pojadę zapewne. Któregoś razu zwiedzę resztę miejscowości, między innymi Afrykę. A tymczasem mam nadzieję, że wszystko się podobało. Jeśli tak, to pamiętaj, żeby zostawić lajka, zostawić subskrypcję. Jeśli chcesz więcej takich podróży, to oglądaj, zapraszam jak najbardziej. A może wy macie jakieś ciekawe miejscowości? Jakieś oferty dla mnie abym znalazł? Piszcie śmiało, a postaram się to odnaleźć. Także siemaneczko, do zobaczenia i trzymajcie się.